Witam Państwa w Teleexpressie. Dziś 1 listopada, Dzień Wszystkich Świętych. Jak co roku na cmentarzach tłumy odwiedzających rodziny, przyjaciele wspólnie wspominają zmarłych bliskich. W Kościele katolickim oddawana jest cześć tym, którzy już osiągnęli zbawienie. O tych, których już z nami nie ma, pamiętano nie tylko w kraju. Polacy wierni tradycji i historii odwiedzali m.in. mogiły bohaterów narodowych, którzy zginęli walcząc o niepodległość. Tylko ostatniej doby Rosjanie ostrzelali ukraińskie terytorium ponad 100 razy. Kontratak przeprowadziło ukraińskie lotnictwo. Celem były m.in. rosyjskie magazyny sprzętu wojskowego. Ukraińcom udało się zestrzelić 4 rosyjskie helikoptery i kilkadziesiąt rakiet. W Korei Południowej trwa siedmiodniowa żałoba narodowa. Liczba ofiar sobotniej tragedii w Seulu wzrosła do 156. Tragicznie zmarłych opłakują także rodziny w Indiach. Tam niedzielna katastrofa, w której zarwał się most, pochłonęła 134 życia. Prezydent Andrzej Duda w najbliższych godzinach podpisze ustawę o dystrybucji węgla przez samorządy. Podkreślił, że nowe przepisy wejdą w życie najszybciej, jak to możliwe. W Teleexpressie za chwilę wspomnimy artystów, których już nie ma niestety z nami, ale nie zabraknie także innych tematów. Oto skrót. 2022 rok przyniósł wyjątkowe straty w polskiej kulturze. W ostatnich miesiącach odeszli Ignacy Gogolewski, Barbara Krafftówna, Jerzy Trela czy Franciszek Pieczka. Nieodżałowaną stratą była także śmierć Jarosława Marka Rymkiewicza, jednego z najwybitniejszych współczesnych polskich poetów. Już myśleli, że zginął, jakże ucieszyli się więc naukowcy z Uniwersytetu Zielonogórskiego, gdy znów nawiązali łączność z bielikiem. To ptak, którego uratowali po wypadku i wypuścili z nadajnikiem. Niestety jego sygnał zniknął. Hubert Hurkacz zrobił kolejny krok w kierunku awansu do kończącego sezon turnieju ATP Finals. Polak zdobył cenne punkty, pokonując w dwóch setach Francuza Adriana Mannarino podczas turnieju Paris Masters. Natomiast w Stanach Zjednoczonych zaczął się bój w ramach WTA Finals. Ludzie kultury i nauki, politycy, dziennikarze, aktorzy. W minionym roku pożegnaliśmy wiele wybitnych postaci. Świat muzyki także stracił wielu wspaniałych artystów. O nich we wspomnieniu Marka Sierockiego. Refleksyjnie kończymy to spotkanie w jedynce. Za chwilę Teleexpress Ekstra w TVP Info, a jutro spotka się z Państwem Rafał Patera. Do widzenia. Zaczynamy Teleexpress Ekstra w Dniu Wszystkich Świętych. Myślami jesteśmy z tymi, którzy odeszli. To także czas rozmów, pięknych wspomnień i wspólnych spotkań z rodziną i bliskimi. Wokół można dziś dostrzec wiele pogrążonych w zadumie twarzy ludzi spacerujących po cmentarzach. W Dniu Wszystkich Świętych odwiedzamy groby najbliższych, przynosimy kwiaty, zostawiamy dla nich symboliczne światło. Dziś wspominamy, ale także chętnie pomagamy. Na wielu nekropoliach zorganizowano kwesty. Wolontariusze zbierali datki.
Będą białe święta czy nie będą? Ci, którzy już zdecydowali, że na koniec roku spędzą w Zakopanem, to zadają sobie takie właśnie pytania, a hotelarze zachodzą w głowę, czy turyści dopiszą. Do pojednania daleka droga, o drogę właśnie poszło w pomorskich Bolesławicach. Gmina zbudowała tam przejazd na prywatnym terenie. Właścicielka, nie mogąc się doczekać odszkodowania, blokuje dojazd na osiedle. A u nas za chwilę starożytne miejsce pochówku młodego faraona, które od 100 lat rozpala wyobraźnię odkrywców i nie tylko. To wszystko jeszcze przed nami, a teraz skrót propozycji. 25 premier operowych, 145 koncertów. Tak minęło 5 lat muzykom Polskiej Opery Królewskiej, którzy nie mają nawet swojej własnej siedziby, ale będą mieli. Ta obietnica to najlepszy prezent z okazji jubileuszu. Czas na naszą prognozę pogody. Proszę bardzo, pod Tynie. Obicia, przetarcia na klawiszach. Stare fortepiany kryją historię poprzednich właścicieli. W Stanach Zjednoczonych odnaleziono instrument należący najprawdopodobniej do Thomasa Edisona. Wynalazca pozostawił na nim ślady swoich zębów. Sport zaczynamy od Ligi Mistrzów. Przed nami ostatnia kolejka fazy grupowej awansu do 1/8 finału. Jest już pewnych 12 zespołów. Pozostałe 4 wyłonią dzisiejsze i środowe mecze. Marek Sierocki pożegnał już nieodżałowanych polskich artystów. Teraz czas na zagranicznych muzyków, którzy odeszli w ciągu ostatnich 12 miesięcy. Rydwany ognia na do widzenia. Jutro zapraszam w imieniu Rafała Patyry, a teraz program O co chodzi prowadzi Tadeusz Płużański. Do widzenia.